Dzisiaj mamy fajny, słoneczny dzień, to idealny moment, żeby pochwalić się czymś nowym. Dlatego pokażę Wam zaraz taką super saunkę, którą zaprojektowała Lila i ujrzała dzisiaj światło dzienne. Stoi tu za mną. Zaraz kilka shotów z tejże sauny. Z zewnątrz, z tyłu mamy blachę, ale furorę robi tutaj elewacja. Jest właśnie jeszcze czyszczona. Uciekniemy trochę przed słońcem. Tak się ładnie prezentuje. Cztery wysokie okna, boazeria docięta pod kątem. A zaraz jeszcze zobaczymy, jak to wygląda w środku. Zaczynamy od pomieszczenia relaksu, gdzie tu po obwodzie dwóch ścian mamy podświetlenie LED z sufitu. Teraz jest elektryka wyłączona, więc nie jestem w stanie tego pokazać. A tu wchodząc do sauny mamy narożną ściankę solną, infraredy za bardzo szerokim oparciem, z tyłu czarna ścianka z heksagonów, a opierając się tutaj już na oparciu, siedząc na ławie, mamy ładne okna, które dają dużo więcej prywatności niż okna panoramiczne.